Witam, Jerzy Gębicki, firma Rolmech. Dzisiaj opowiem o ważnej maszynie przy produkcji paszy na pryzmy, jaką jest wał dogniatający. Mamy w ofercie różne szerokości wałów i różne średnice oraz różne kształty, które powiększają możliwości zastosowania. Różne powierzchnie toczne na wałach sprawiają, że możemy je zastosować do wyrównywania użytków zielonych, takich jak łąk torfowych. Ciężar oczywiście takiego wału możemy regulować za pomocą uzupełnienia wnętrza wodą poprzez specjalne przygotowanie korki, przygotowane korki. W przypadku większych odległości możemy oczywiście taki wał doposażyć też w podwozie, które ułatwia transport, no i szybsze przejazdy. W ofercie znajdują się też wały z przesuwem bocznym oraz z hydraulicznie regulowanym wałem bocznym. I po więcej szczegółów zapraszam bezpośrednio, można się kontaktować ze mną w celu ustalenia szczegółów. To by było na tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne materiały.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for, she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another.